Przychodzę z taką wiadomością, że to nie jest tak, że coś zrobimy raz i wtedy już będzie. Nie? Kiedyś jak dorosnę, to będę mogła robić to, co chcę. Potem jak y, pójdę na wymarzone studia, będę miała zawód, to już wtedy będę mogła robić to, co ja chcę. No to może jeszcze bym partnera znalazła takiego, z którym naprawdę można dobrze żyć, może nawet rodzinę zbudować. To już wtedy na pewno. No, to jak już wyjdę za mąż, to wtedy się zacznie. Dobra, to może po trzydziestce się, o, jak, albo jak urodzę dziecko, to wtedy już na pewno się zacznie. I tak dalej, i tak dalej. Po trzydziestce, po czterdziestce, po osiemdziesiątce. Ja tego tak nie widzę, ani u siebie, ani u innych, że od jakiegoś momentu coś już będzie. Jakieś. Już nigdy nie wrócą nasze, nasze tematy, nasze problemy. Mm, nie? Na następny sezon schudnę. Już naprawdę. Nie? Od stycznia nie jem słodyczy. I tak dalej. I po prostu tematy, które się gdzieś tam pokazują w naszych nawykach, one wracają albo w tej samej, albo w innej formie. Więc słuchajcie, to nie jest tak. Um, są też tematy, które odchodzą, nie? Jeśli się, jeśli się przepracują, przewalą, poczują, poczujemy my je, nie? Nie ktoś, nie coś, tylko my, ty, ja, każda swoje, to krok po kroku e, będzie się pojawiać przestrzeń na, na nowe, na to, czego pragniesz. Ale nie ma po prostu cudów, nie? I tematy, z którymi jesteśmy już całe życie do tej pory, nadal z nami będą. Tylko one będą może w lżejszej formie, może będziesz szybciej zwracać uwagę na to, ej, robię to znowu, znowu poddaję się, nie? Na przykład znowu się poddaję, znowu nie mówię swojej prawdy. Więc um, ja zapraszam do tego, żebyśmy przestały czekać na to, że będzie lepiej, tylko um, ćwiczyły się w byciu gotową na kolejną katastrofę. Na to, że znowu nie powiedziałaś swojej prawdy. Na to, że e, nie odważyłaś się powiedzieć nie, zakomunikować swoich granic. Gotowa na kolejną katastrofę, że twoje dzieci się pochorują w tym dokładnie momencie, kiedy planowałaś um, zrobić coś dla siebie, wyjść z jakimś projektem do ludzi, mieć jakieś ciekawe spotkanie, whatever, nie? Bądź gotowa na kolejną katastrofę, że ty się rozchorujesz, że nie będzie współpracy, nie będzie przychylności. I słuchajcie, ja nie, nie jestem gołosłowna, ja też się muszę codziennie odważać w mikrokrokach. I naprawdę bardzo wierzę w mikrokroki. Tyle, że te mikrokroki mm, trudno jest robić samemu. Trudno jest robić samemu, nie mieć e, nikogo, kto, e, kto czai, kto kuma, jak to jest robić te mikrokroki.
I, um, i my wtedy same się poddajemy też, nie? Bo nie widzimy efektów od razu, takich spektakularnych. Więc ja bardzo wierzę w mikrokroki, bardzo widzę, że one się dzieją, że, że, że tak, że to jest droga. I to bycie na, gotową na kolejną katastrofę. To nam sprzyja bardziej niż spinanie się w dążeniu do celu. Nie? Czyli, że okej, jestem gotowa, może nie wyjść. Po prostu jeśli nie wyjdzie tym razem, jestem gotowa podejść kolejny raz. Już nie mówię, że sto razy. Nie, nie bądźmy bohaterkami, że kolejny raz, nie? Okej, może nie wyjść. Jestem gotowa. Czy będę dalej oddychać? Czy chce mi się dalej żyć? Jeśli to nie wyjdzie? To jest poważne pytanie, nie? Twój symptom w ciele y, nigdy się nie zmieni. Załóżmy, że nie, to są... To, to nie jest teraz y, czarnowictwo, tylko po prostu to są słowa, które lepiej jest y, słyszeć i mówić, jak jesteśmy w, w czuciu w ciele, nie? Czyli jak, jak pracujemy z ciałem, ale no trochę chcę tutaj przekazać, zanim wskoczycie w pracę ze mną. Załóżmy, że nigdy nie schudniesz. Nie? Ja mówię do siebie. Załóżmy, że nigdy nie schudniesz, że twój brzuch już taki zostanie. Czy jesteś, czy jesteś gotowa mimo wszystko czerpać, Natalia, z życia garściami? Twój symptom, twój temat, temat neurodermitis, nie wiem jak to się mówi po polsku, atopowe zapalenie skóry, na rękach nigdy, nigdy nie odejdzie, nigdy cię nie zostawi na dobre. Będziesz miała to zawsze. Znane od zawsze. Czy jesteś gotowa mimo wszystko brać życie w swoje ręce? Więc ja proponuję takie podejście, a nie takie, że teraz zrób tylko jeszcze, jeszcze zmień dietę, jeszcze zmień... Tak, to oczywiście też wszystko wspiera. Um, ja na przykład um, otwieram się na to, że można się wspierać też, a nie trzeba tylko um, zawsze do piwnicy schodzić, nie? Że tak powiem, węgiel przerzucać, bo troszeczkę <laughs> tak to u mnie wygląda. Ja się skupiłam na tym od, przez ostatnie pięć lat, żeby, wiecie, tak do źródła, do źródła, a zaczynam się otwierać na to, że można się wspierać, że można słuchać, że można w ogóle, ludzie mają niesamowitą wiedzę i doświadczenie w tematach, które ja zostawiłam na bok, na boku. Więc można się też wspierać, tak, też jestem totalnie za tym i jednocześnie um, mnie bardziej wspiera i rozluźnia takie podejście, że bądź gotowa na kolejną katastrofę, a nawet w pracy ze mną mówię moim kobietom, biegnij kolejnej katastrofie z otwartymi ramionami naprzeciw. Tak? Na zasadzie, okej, to pewnie też nie wyjdzie. Znowu się zawstydzę, znowu nie powiem swojej prawdy, znowu zrobię to, co tam nie, niektóre z nas y, mają temat, nie, ja nie ze wszystkimi, ale na przykład z mężczyznami, nie? Że czasami są tacy mężczyźni, y, którzy mają coś w sobie takiego, co mnie onieśmiela I ja wpadam w jakiś schemat i w ogóle tak się teraz przyglądam takiemu właśnie schematowi we mnie. Bo oczywiście nie prosiłam, nie zwoływałam, ale jest po prostu taka sytuacja, że się spotykam z tym. I tak, po prostu bądź gotowa, że znowu poleg- polegnę, w cudzysłowie mówię, polegnę. Okej, nie wyszło, to jeszcze raz, to jeszcze raz. Um, mnie coś takiego bardziej rozluźnia, bardziej mnie przygotowuje do życia, niż próbowanie albo unikania, um, albo znalezienia złotej metody. Moją złotą metoda, złotą metodą jest metoda tak zwanego, e, tak zwana, nie wiem, błotna, <laughs> można powiedzieć. No przede wszystkim bądź gotowa na kolejną katastrofę. Warto też poznawać swoją historię, nie? Skąd to się bierze, ale o tym na spokojnie, naprawdę mamy całe życie na to, żeby poznać swoją historię. Natomiast, natomiast w tu i teraz potrzebujemy, nie? Tego bycia gotową na kolejną katastrofę. Więc, moja droga, jeśli to coś z tobą robi, taki, takie podejście, okej, bądź gotowa na kolejną katastrofę, o co chodzi, chcę wiedzieć więcej, zapraszam, zapraszam, <clears throat> zapraszam cię na warsztat Między nami kobietami, który odbędzie się, a nie mam teraz daty tutaj, <laughs> tutaj na takim freestylu nad jeziorem. Schowałam do samochodu, żeby swobodnie móc się tu wypowiedzieć. Więc <laughs> słuchajcie, zapraszam Was na Między nami kobietami, włączę tutaj, wpiszę w opisie, w opisie, kiedy on jest, ale już za jakiś czas i można za symboliczną kawę wziąć udział w takim warsztacie, gdzie poznasz po prostu, jak ja pracuję. Każdy warsztat, warsztat ma swój temat. I po tym warsztacie mm, będziesz mogła poczuć, czy chciałabyś dołączyć do przestrzeni, którą tworzę, gdzie właśnie kobiety takie jak ty i ja, które mówią, dobra, ja nie chcę idealnej, złotej rady, ja chcę, żeby mi ktoś towarzyszył właśnie w tych katastrofach i podawał mi wskazówki, dawał mi praktyczne um, ćwiczenia, no praktyki, nie? Po prostu co robić, pracę z ciałem dokładnie na te tematy, bo to nie jest kwestia dobrego pomysłu, nie? Nasze życie nie jest kwestią dobrego pomysłu, naszej inteligencji tutaj w naszym mózgu, nie? W korze nowej. To jest kwestia całego naszego systemu nerwowego, tym, czym emanujemy, to, czym, co przyciągamy i jakie, że tak powiem, wypustki, mm, czyli właśnie te triggery w nasze, nie? E, gdzieś tam nas, gdzie łapiemy jeszcze, po prostu załapujemy jakieś um, Jakieś triggery, um, triggery, które pasują dokładnie w nasze schematy, z którymi wyrosłyśmy, którymi, którymi przesiąknęłyśmy, bo jako małe istoty tutaj nowe na tej planecie nie miałyśmy innego wyboru, bo chcieliśmy przetrwać, bo wiedziałyśmy, gdzieś tam miałyśmy tą intuicję, że jak przetrwamy to, to potem będzie to fajne. I ja czuję, że często tak tkwimy w tym lata, czekając na to fajne. Więc ja zapraszam do tego, żeby przestać czekać na to fajne, tylko um, potraktować te nasze schematy, te nasze, nawet, nawet nasze zranienia jako paliwo. I to znowu jest paradoks i w ogóle, pff, co ty mówisz, Natalia? Paliwo um, przy całej mojej czułości, zrozumieniu oczywiście, nie? Dla, na, dla tych zranień, one są zranieniami, to bez dwóch zdań. <clears throat> Ale potraktować je jako paliwo um, do tego, żeby teraz robić po swojemu, nie? I to nie jest na przekór, to nie jest nikomu na złość, to, bo też zazwyczaj jak jest komuś na złość, to jest na złość też nam, bo jest bez czucia. Ale to jest po prostu z, wiesz, z kobiety, dziewczynki, która się nie poddawa, która się poddawała, wiesz, stajesz się przed, przewodniczką dla tych <clears throat> i, i stoisz gdzieś tam na czele, nie? I mówisz, ja? Gdzie? Nie? Ja spotykam kobiety, które mówią, no nie, no ja nigdy, ja nie jestem duszą towarzystwa, Natalia. Um, I to jest jak najbardziej okej. Nie potrzebujesz być duszą towarzystwa, nie potrzebujesz być ekstrawertywna, um, nie potrzebujesz być liderką. Nie potrzebujesz tego. Jesteś nią. Jesteś nią, jeśli jesteś połączona z czuciem tego, co doświadczyłaś. I możesz ludzi innych przeprowadzić przez to. Również jesteś liderką, jeśli jesteś mamą, wtedy też jesteś przewodniczką jednej lub więcej istot w twoim stadzie. I tutaj też jest dużo do zrobienia. U nas mam. I ten temat też bardzo leży mi na sercu, więc słuchajcie, trochę inne przykłady potrzebuję podawać dla liderek, przewodniczek, mentorek i dla mam, żebyśmy mogły po prostu lepiej żebyśmy mogły lepiej odnieść do naszego codziennego życia, bo transformacja dzieje się w codzienności. Dlatego właśnie Dlatego właśnie e, następnego dnia, e, dlatego właśnie e, mam i grupy, e, gdzie stricte wchodzimy przez drzwi transformacji, bo ja mówię, wchodzimy przez drzwi transformacji, a tak naprawdę koniec końców to jest zaglądanie w te nasze schematy, nie? Czym nasiąknęłaś, takie strategie przejęłaś, okej, nie pasują ci, jak chcesz je zmienić, jakie stoi, jaka stoi za tym e, historia, którą trzeba poczuć, jeśli trzeba. Um, I to wszystko robisz w swoim tempie. Dlatego mam dwie grupy. Grupa dla przewodniczek, terapeutek, mentorek, coachyń, e, trenerek, przewodniczek.
Które chcą po prostu przez te drzwi zawodowej ścieżki wejść do transformacji pracy nad sobą. I mam też grupy dla mam, które po prostu nie tworzy, nie, akurat nie dzielicie się swoimi darami ze światem na zewnątrz, natomiast dzielicie się swoimi darami ze swoją rodziną, ze swoimi dziećmi. Jesteście przewodniczkami swojego stada, rodziny swojej. Budujecie swoje bliskie relacje, zależy Wam na tym. I, i te, po prostu na tych tematach chcecie surfować do siebie. Dlatego są osobne grupy. Natomiast cała przestrzeń transformacji jest dla wszystkich. Będziemy się tam przeplatać, wzajemnie uczyć od siebie. Pod moim bardzo konkretnym i czułym przewodnictwem. Będzie po prostu, będą odpowiedzi na pytania, które będziecie przynosić, będzie praca z ciałem konkretnie, dokładnie na te wasze tematy, które was teraz poruszają. I będą też warsztaty między nami kobietami. To jest przestrzeń, a oprócz tego spotkania ze sobą dla tych, które chcą zaglądać w swoją historię w takiej bezpiecznej, kameralnej grupie. I słuchajcie, nie ma prywatnych spraw, nie? Nie ma prywatnych spraw. Wszystko, sobie tutaj wyrównam, wszystko, co ty przeżywasz, wszystkie twoje pytania są dziewięćdziesiąt dziewięć procent również pytaniami w jakimś stopniu każdej innej kobiety obecnej. Dlatego twoja praca, twoje spotkanie ze sobą jest tak naprawdę spotkaniem wszystkich obecnych ze sobą. To jest fenomenalne. I jednocześnie jest to praca grupowa, która nie obciąża nas mm, milionem tematów przy jednym spotkaniu, tylko wchodzimy głęboko w jeden temat, który tak naprawdę przynosi jedna z, jedna z nas, a wszystkie z tego czerpiemy. Także słuchajcie, nie dajcie się dłużej, dłużej tutaj zagadywać. Po prostu zajrzyjcie sobie do mnie na stronę, zobaczcie sobie, jaka jest inwestycja, jakie są zasady uczestnictwa. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, nie odwlekajcie tej, tej decyzji na ostatnią chwilę. Wszystko przebudowałam, wszystkie jakby takie materiały, gdzie możecie po prostu same sobie zgłębić tą wiedzę, będą w takiej formie obok dodatkowo będziecie mogły sobie też um, tam dostęp wykupić. To wszystko jeszcze powstaje, część, część już jest, część jeszcze powstaje i będziemy się spotykać w tej przestrzeni. Słuchajcie, to jest po prostu mega, jak będziemy tam pracować, mega efektywnie i ja po prostu widzę przyszłość tej przestrzeni. Także zapraszam, dawajcie znać. Tak, zaczynamy w czerwcu.